Kochani, coś się zmieniło od zeszłego roku. A można to ująć tak. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Ile lat musieliśmy czekać, żeby to zaśpiewać? I warto było. Pamiętacie, jak 2 lata temu zaczęliśmy obchody 11 listopada w Krakowie? Pytali po co? No właśnie tutaj się zaczęło zwycięstwo. Stąd przyszedł prezydent, który doprowadził do tego, że dzisiaj zmienia się Polska. Ale stąd też, a w zasadzie z okolic, pochodzi przyszła premier. I powiem tak, na szczęście dla mnie zwycięski wódz całego obozu pochodzi z Warszawy. No warszawiakom też trzeba pokrzyczeć. Tym bardziej, że razem na Żoliborzu się wychowaliśmy, tylko ja trochę później. To skoro już przywitaliśmy władzę, to teraz przywitajmy naszych gości. Są z nami, jak co roku, nasi bracia Węgrzy, bardzo liczni dzisiaj. Jest nawet pani konsul generalna. Niech wybaczą, że wszystkich nazwisk nie wymieniam. Trudna to sztuka, nawet Jan Paweł II sobie nie poradził. Są nasi bracia Ukraińcy, którzy już od 2 lat z nami uczestniczą w tych uroczystościach. Witamy ich serdecznie. To my odbudowujemy jedność Europy Środkowej. Niech nam nie mówią, że muszą nas uczyć tolerancji, bo my byliśmy tolerancyjni, zanim oni nauczyli się pisać. I my pamiętaliśmy o Węgrach, kiedy mieli kłopoty, i o Ukraińcach, kiedy mają kłopoty. A o nich chętnie by Europa zapomniała.
Może nie zawsze, nie wszystko nam się podoba w ich polityce, ale to jest wina złych rządów również w Polsce, które nie potrafiły przedstawić propozycji dla całej Europy Środkowej, bo zagubiono dziedzictwo Lecha Kaczyńskiego. Na szczęście nie na zawsze. Dzisiaj mamy szansę odnowić tą politykę. Ale ponieważ mamy tutaj tak dostojny skład, prawie cała władza, która będzie za chwilę rządzić Polską, to chcemy powiedzieć, czego my, czyli kluby Gazety Polskiej, czytelnicy, no jest tu też bardzo wielu członków PiS-u, co się często przeplata. Patrzę, że są kluby z Gdańska, z Nowego Jorku przyjechali przedstawiciele, no z całego świata. Was też witam serdecznie. Chcemy powiedzieć, czego od was chcemy. Szczególnie w tym Dniu Niepodległości. Ja przepraszam, napisałem to na czołówce Gazety Polskiej, ale ponieważ gazety nie zawsze dzisiaj wszyscy czytają, to przypomnę. Wyjaśnić Smoleńsk, przywrócić niepodległość, odbudować państwo. Dlaczego przy takich okazjach też trzeba mówić o Smoleńsku? Pamiętacie Państwo, ile lat, ja to jeszcze pamiętam, musieliśmy mówić o Katyniu. Mówienie o Katyniu nie było tylko upomnieniem się o zmarłych. To było upomnienie się o wolną Polskę. Dzisiaj mówienie o Smoleńsku jest upomnieniem się o Polskę wolną, sprawiedliwą i niepodległą. On też z Warszawy i z Żoliborza. Ale nie podpowiadałem tutaj. Kochani, Katyń był symbolem tragedii, ale też był naszym narodowym kapitałem. Był tą ofiarą, która została złożona, choć nieświadomie, ale po to, żeby było na czym oprzeć podwaliny odbudowy niepodległej Polski. Upominając się o Katyń, walczyliśmy o niepodległą Polskę. Tą samą ofiarę nieświadomie złożyli nasi przywódcy 5 lat temu. Nie możemy tego zmarnować. Dzisiaj, w Dniu Niepodległości, można powiedzieć, że na tej strasznej ofierze, którą każdy jakoś osobiście doświadczył, niektórzy szczególnie, możemy odbudować niepodległą Polskę.
Praca się dopiero zaczęła. Jeśli ktoś sądzi, że wystarczyły te marsze, że jeśli wystarczyło stworzyć niezależne media, fakt, że jesteśmy pokaleczeni potwornie po tych latach. Kiedyś może będzie można opisać to wszystko, czego doświadczyliśmy. To jeszcze mało. Dzisiaj trzeba będzie wesprzeć władzę w słusznych działaniach. Nie dlatego, że chcemy się tej władzy podlizywać, ani nie dlatego, że paru z nich znamy, że niektórzy nawet z klubów gazety wyszli, ale dlatego, że będzie im bardzo pod górkę. Jeśli zechcą coś zmienić, będzie im bardzo trudno i trzeba będzie w tym ich wesprzeć. Tak jak wszystkie media, będziemy rozliczać złe rzeczy, ale jeśli będą robić dobre, to muszą wiedzieć, że mają nasze wsparcie nawet przy bardzo silnym ataku, bo to będzie potrzebne na zakrętach. Daliśmy radę, damy radę. Polska będzie lepsza. Bardzo wam dziękuję.